Cześć, tu Laux. Nagrywam mój kolejny filmik parentingowy, bo już od 3 tygodni jestem mamą, więc uważam, że mam prawo. Dzisiaj opowiem Wam o porodzie. Nie będzie to dokładnie o moim porodzie, ale o mojej drodze do tego, jak podjęłam decyzję, żeby rodzić naturalnie, a nie poddawać się cesarskiemu cięciu na życzenie. Zanim zaszłam w ciążę, to wydawało mi się, że cesarskie cięcie to jest takie super zbawienne i to jest wynalazek XXI wieku, dzięki czemu kobiety mogą rodzić szybko i nie muszą cierpieć, no bo wiadomo, to jest operacja w pełnym znieczuleniu. Ale jak już zaszłam w ciążę i 2 tygodnie przed porodem zaczęłam zgłębiać temat, to znaczy zaczęłam rozmawiać z lekarzami, z położnymi, no i przede wszystkim z koleżankami, które rodziły, z tymi, które rodziły przez cesarskie cięcie i z tymi, które rodziły naturalnie. Zaczęłam się zastanawiać, który poród będzie lepszy nie tylko dla mnie, ale również dla mojego dziecka. Za cesarką. Co przemawia? Za cesarką przemawia oczywiście fakt, że można się umówić na konkretny dzień, konkretną godzinę i że trwa to krótko. Jak mówi mój lekarz, 21 minut i po kłopocie. Niby szybko i fajnie, ale okazuje się, że cesarskie cięcie to jest tak naprawdę nie zabieg, a poważna operacja, podczas której traci się dużo krwi. Wiadomo, jeżeli nie ma wyjścia, no to cesarskie cięcie jest tak naprawdę zbawienne, ale jeżeli możemy wybierać, i ja tutaj mówię o swojej sytuacji, ponieważ mogłam wybierać, czy chcę poród naturalny, czy chcę poddać się cesarskiemu cięciu. Oczywiście poród naturalny jest bolesny, bo sama wiem, zdecydowałam się na taki bez znieczulenia, ale nie jest tak źle, jak mówią, szczególnie lekarze mężczyźni. Co przemawia za porodem naturalnym? No przede wszystkim to, że kobieta po porodzie bardzo szybko się goi. Ja jestem 3 tygodnie po porodzie, już czuję się naprawdę dobrze. Jestem w stanie opiekować się małą, wychodzić i właściwie ogarniać całe życie tak jak wcześniej. No ćwiczyć jeszcze nie mogę. Poród naturalny jest również bardzo dobry dla dziecka, ponieważ dziecko przechodząc przez kanał rodny dostaje mega dawkę uderzeniową bodźców, które pomagają mu dostosować się do nowych warunków życia i potem pomagają również w trakcie jego rozwoju. Rozmawiałam z dziewczynami, które rodziły i przez cesarskie cięcie na życzenie, i naturalnie, i mówią, że jednak ta więź z dzieckiem jest lepsza po porodzie naturalnym. I co ważne, u kobiety wydziela się też oksytocyna i ten wybuch oksytocyny, czyli hormonu szczęścia, sprawia, że jesteśmy zadowolone po porodzie, łatwiej nam opiekować się naszym dzieckiem. No i chodzimy, ja na przykład chodzę po prostu naćpana tym szczęściem. Jeżeli chodzi o cesarskie cięcie, to dziewczyny nie mają tego wyrzutu hormonów.
No ale to już Wy same decydujecie, co jest dla Was ważniejsze i jak Wy to czujecie. Oczywiście nie mówię tutaj o przypadkach, kiedy trzeba się poddać cesarskiemu cięciu, bo coś się dzieje w trakcie porodu i wtedy oczywiście nie ma dyskusji. Przed porodem dyskutowałam z wieloma lekarzami, między innymi spotkałam się z anestezjologami, którzy szczerze powiedziawszy mnie nieźle nastraszyli, bo jeden anestezjolog powiedział mi, że bóle porodowe są tak mocne jak amputacja kończyn bez znieczulenia. Jak zobaczył, że to nie działa i dalej jestem zdeterminowana i chcę poród naturalny, no to stwierdził, że mogę stracić urodę po porodzie, albo że znienawidzę swoje dziecko, bo to będzie tak bolało, że po prostu nie będę potem mogła się odnaleźć. Ale prawda jest taka, że gdybym miała ocenić bóle porodowe w skali od 1 do 10, to oceniłabym je na 7 i to mówię o tych bólach końcowych, które są najcięższe i najmocniejsze. Po porodzie, co było super, że czułam się jak lwica i wszystko pamiętałam, byłam świadoma, więc łatwo było podejmować decyzje, bo w trakcie porodu często trzeba szybko decydować i szybko reagować. Trzeba uważać, bo w trakcie porodu jak człowieka boli, to szuka ofiary, na której może się wyżyć i zazwyczaj pada na partnera. Ja na szczęście nie nakrzyczałam na niego, ani niczego nie wgarnęłam, ale mój lekarz opowiadał mi historię, gdzie babka, która była mega zmęczona bólem i mega już wkurzona, wyznała swojemu partnerowi, że to nie jest jego dziecko. Więc z porodem naturalnym jednak warto uważać. Oczywiście decyzję o porodzie każdy musi podjąć sam. Ja zdecydowałam się na poród naturalny, nie żałuję, wręcz przeciwnie, jestem teraz na mega powerze i mega zadowolona, mała zdrowa, ja zdrowa, więc w sumie wszystko wyszło tak, jak chciałam. Dlaczego nie zdecydowałam się na znieczulenie? Bo nasłuchałam się historii, jakie mogą być skutki uboczne źle podanego znieczulenia. I może być tak, że dopadną Was migreny. To podobno nie jest udowodnione, ale dziewczyny się na to skarżą. I to są mega silne migreny, które są odporne na wszelkie leki. Więc sobie przekalkulowałam. Kilka godzin bólu versus cierpienie potem przez resztę życia. No więc postawiłam na kilka godzin bólu i de facto okazało się, że dwie ostatnie godziny to jest największy ból, a cała reszta to są te skurcze, które właściwie pozwalają żyć, czyli można zjeść obiad, wejść do wanny, wejść trochę pod prysznic. U mnie to się zaczęło rano i właściwie ciągnęło się cały dzień, ale spokojnie można jeszcze trochę poogarniać i nie trzeba się tak od razu stresować. Dziecko mnie woła, no to muszę kończyć. Ale na koniec powiem Wam tylko, co powiedziała jedna z lekarek, którą poznałam, a która jak najbardziej wspiera porody naturalne. Powiedziała, że gdybym była stworzona do cesarskiego cięcia, to miałabym zamek na brzuchu. Coś w tym jest. Ale pamiętajcie, że każdy musi mierzyć swoją miarą i ocenić to, jak się czuje, jak znosi ból i co jest dla Was najlepsze. No to tyle. Lecę opiekować się moją kruszynką. Pa!